Witam, to znowu ja, Iris. Zaczynam nową serię o nazwie Wszystko o zwierzakach domowych. Pierwsze kilka odcinków będą opowiadać o moim chomiku dżungarskim o imieniu Pereł. Znakiem charakterystycznym dla tego gatunku jest ciemne, ciemna, szeroka pręga biegnąca przez cały grzbiet. Kształt ciała chomika jest zaokrąglony. Na bokach mogą występować białe plamy. Włosy na brzuchu są białe. Spora, sporadycznie zdarzają się takie czarne chomiki, ten nie zapada w sen zimowy, więc również w zimę wychodzi na poszukania pokarmu. W regionie występuje jest zim, zima. Chomik ten przybiera w tym okresie jaśniejszą barwę. Futro może się stać nawet białe. Zmiana ubarwienia futra na zimę poza, pozwala chomikom na lepsze dostosowanie się do otoczenia. Odmiany hodowlane są przez cały rok białe. Chomiki dżungarskie posiadają bardzo krótki ogonek. Prawie go nie widać. Gdy chomiki siedzi samiec posiada długość całą równą jedenaście, natomiast samica do około osiem centymetrów. Ciężar ciała wynosi trzydzieści pięćdziesiąt pięć gramów. Chomiki dżungarskie żyją do jeden i pół do trzech lat, a rosną przez całe życie. Podobnie jak u chomików syryjskich, dżungarskie potrzebują do prawidłowego rozwoju zarówno pokarmu roślinny, jak i zwierzęcy. Najważniejszym pożywieniem są trawy, zioła oraz owady, dlatego obok ziaren i pokarmu podstawowego hodowcy muszą pamiętać o dostarczeniu im białka zwierzęcego, na przykład żywnych lub suszonych. Należy kupować chomiki. Poszukiwania chomiczka należy zacząć od, od rozglądnięcia się za zwierzęciem, który można zaadoptować, dając mu nowy dom dobry. I taki zwierzę, zwierząt jest dobry dużo. Wystarczy są dobrze rozejrzeć w internecie. Pełno jest ogłoszeń. Źródłem chomików są hodowcy. Obecnie w Polsce mamy kilka zarejestrowanych hodowli chomików syryjskich. Jeśli chcemy mieć rasowego chomika dżungarka lub ro, roborka, musimy się udać poza granicę.
Zapraszamy na forum, gdzie znaleźć można ogłoszenia zarówno adopcyjne, jak i hodowlane. Starajmy się unikać kupywania zwierząt w sklepie zoologicznym. Chomiki, które mo- można tam znaleźć, bardzo często pochodzą z masownych hodowli, gdzie liczy się tylko ilości i nikt nie patrzy na zdrowie czy rozwijane zachowań socjalnych zwierząt. Chomiki w niektórych sklepach nie są podzielone z, ze względu na płeć, dzięki, te, dzięki czemu można zakupić sobie samiczkę z Kinder Niespodzianką. No i na tyle na dzisiaj. Postaram się wstawić kolejny film jak najszybciej. Pozdrawiam i zapraszam do subskrypcji. Jeśli się podobało, łapkę w górę.